Każdy człowiek szuka sensu życia. No a znam paru pojechanych księży, w cudzysłowiu oczywiście, bardzo pozytywnie pojechanych, którzy szukają swoich zaginionych owiec właśnie w galeriach. Są siostry, które właśnie szukają ludzi. To są tak zwani street workerzy. Street worker, czyli street ulica, worker pracujący na ulicy, szukający ludzi, można powiedzieć. Szukają wszystkich, bo każdy szuka, tylko nie zawsze szuka tam, gdzie trzeba. Trzeba właśnie wyjść do ludzi tam, gdzie są. Trzeba wyjść do tych świątyń, świątyń konsumpcjonizmu i łowić ludzi. Łowić ludzi na nowo. Tak Pan Jezus chodził po świecie i rozmawiał z ludźmi, to zawsze szedł do ludzi. Później wiadomo, zaczęły tworzyć się kościoły, ludzie się tam gromadzili, ale ja widzę, że na